Cześć, witajcie na moim kanale. W tym odcinku takie pytanie dużo razy zadajecie mi, co robię z tymi monetami, czyli z tym złomem, który kupuję. No to powiem Wam, że odkładam do takich na przykład pudełeczek. Zobaczcie. Tu mamy na przykład srebrną monetę. Moje ulubione radzieckie monety, trzeba je odłożyć. Muszę je gdzieś schować. No i zobaczcie dalej. Tu mam słowackie monety. Nie chcę ich wysypywać. Kolejne monety polskie. 5 zł rybak też ja sobie tutaj segreguję. Jagody, rybak. Jest tego naprawdę dużo. Zobaczcie. O, przesuniemy sobie to. Nawet są takie monety 20, 50 groszy tutaj się plątają. O, takie monety właśnie odkładam. Tu mam kolejny taki pojemnik. I tu są też takie różne monety duże, które mnie zaciekawiły. O, tu mamy na przykład korony duńskie. One są też coś warte. Tutaj są korony też duńskie. Zobaczcie. Tu też są odłożone. Tu są na przykład forinty. Tu mamy 100 forint. Tu mamy na przykład 20, 10 centów. Też są odłożone. Wszystkie takie odkładam do pojemników. Potem je segreguję. Tu mamy 50 groszen, 2 centy. Tu mamy 50 lir, 50 escudo. Tu mamy taką monetę 100 zł, 40 lat PRL i wiele, wiele innych monet.
Monet kupiłem około, no nie już pewnie, no bardzo dużo. I zapytaliście mnie kiedyś, ile mam monet, tych takich złomowych, no to złomowe monety to są według mnie to, co tutaj widzicie. Czyli tyle mi zostało. Jeszcze mam monety posegregowane, poukładane, ale to dopiero Wam pokażę, jak już wszystko sobie poukładam w walizkach. Tu mamy nawet rupie. Tu mamy na przykład marki. Mam też poodkładane monety funtowe, funty, angielskie monety, tam jest chyba 35 funtów. Mam też odłożone monety euro, a zaraz Wam pokażę. To musimy sobie zrobić miejsce. Kolega mi już rozmienił te monety. O, zobaczcie. To mam rozmienione przez kolegę. Te jednocentowe monety, które miałem w takim pudełku, to wszystko mi rozmienił. I tu mamy jakieś 16 funtów, 16 euro. I wszystko też będę rozmieniał. Na razie wszystko zbieram. I tak wygląda moje zbieranie. O. Jeżeli podobał Wam się mój odcinek, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.